Zdjęcie.
Złotówkę jednego pieroga? Strasznie tanio.
O, gra, gra. A się zjebał któryś koń, czujesz jak jebie?
No śmierdzą ogólnie konie. Na pewno.
Taki ładniutki, nie? Ja nie mówiłem o tej stronie, mówiłem o tej, co tam jest. Na wprost. Te, nie?
Tamte ciepłe. Też. No to po prostu ich zapach.
I niech nie zraża Cię pogoda, ponieważ u nas dzisiaj fantastyczni goście, mnóstwo pieniędzy do wygrania. Ja mam walizkę wypchaną po brzegi i jedno słowo, moi drodzy, szukamy jednego słowa. Jak ono brzmi? Czekam na poprawną odpowiedź, czekam na kogoś, kto ma ochotę na te pieniądze, kto chce wygrać jako pierwszy w dzisiejszym programie Hejnał Show. 100 zł to będzie Twoja nagroda gwarantowana, więc jaki to wyraz? Moi drodzy, jakiego słowa szukamy? Mam nadzieję, że Ty już szukasz otwartej linii, że za chwilę ktoś ją odnajdzie, no i oczywiście połączy się ze mną. Możesz zobaczyć, jak pracujemy i oczywiście możesz zabrać pieniądze ze sobą. Nagroda gwarantowana to 100 zł, więc kto się zgłasza? Kto będzie moim pierwszym zwycięzcą? Czy ktoś ułożył już to słowo? Co to może być? Jak myślicie? Zastanówcie się przez chwilę, oby nie za długo, z tych wszystkich liter ułóż jeden wyraz.
Trafić na otwartą linię to trzeba naprawdę mieć wyjątkowe szczęście, tak jak w Totoloto.
To jest jedno słowo i za to jedno słowo oczywiście zapłacę.
W Pradze też chciałem ci pokazać, jak byliśmy. Taki właśnie jest ten, ale jeszcze taki inny całkiem.
Taka alejka też?
Mhm.
Fajne są, ładne są te.